Moi drodzy, rok dwa tysiące dwudziesty trzeci właśnie się kończy. Rok pełen dobrych, jak i smutnych chwil. Pełen złości, wstydu, ale również i ekscytacji. Mam nadzieję, że to był rok spędzony właśnie w prawdzie z sobą, na pozwoleniu sobie na przeżywanie tych różnych emocji. Podczas tego wyjątkowego roku powstał czwarty już e-book Nieprzetarte szlaki, czyli artykuły i scenariusze zajęć z wykorzystaniem arteterapii. I dziewiętnaście właśnie współautorek chciałoby Wam, moi drodzy, tym dobrem się z Wami podzielić i przy okazji złożyć najszczersze życzenia z okazji Nowego Roku. Także posłuchajcie sami.
Kochani, życzę Wam dobrego roku. Niech się dzieje jak najlepiej dla Was i dla dzieci. Wszystkiego dobrego.
Zdrowia, miłości i radości, codziennych cudowności, inspiracji, rozwoju, życzliwości i pokoju w nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na każdym kroku.
Życzę Wam inspirujących spotkań z drugim człowiekiem oraz troski o swoje ciało, umysł i duszę. A łącznikiem tego wszystkiego niech będzie otaczający nas świat przyrody.
Hej, tu Paulina z Czując Inaczej. Chciałabym Wam życzyć w nowym roku wszystkiego co najlepsze i by Wasze inaczej zawsze było pełne koloru, brokatu i blasku.
I ja osobiście życzę Wam tego światła, kochani. Światła wewnętrznego, który wskaże Wam drogę w trudnych chwilach. Światła, które zainspiruje do działań. Światła, które dopomoże ze zrozumieniem tego, co przeżywacie, dostrzeżenia tego. Niech to światło Was ukierunkuje, wskaże drogę do Waszego szczęścia, do miłości, spokoju, do tego, czego potrzebujecie. Szczęśliwego nowego roku.
Najlepsze życzenia na nadchodzący nowy rok od autorek e-booka Nieprzetarte szlaki Arte do kupienia do końca stycznia. Zapraszamy.